Witajcie kochani na naszym kanale. Dzisiaj chcielibyśmy nagrać dla Was filmik o czymś, co tak naprawdę każdy z nas ma, ale nie każdy z tego korzysta. Chcę dzisiaj poruszyć temat dotyczący intuicji, bo słowo intuicja ma takie bardzo piękne znaczenie, ale przede wszystkim jest takim cudownym naszym wewnętrznym głosem i warto podążać za tym głosem. Można powiedzieć, że intuicja jest takiego swojego rodzaju głosem Twojej wewnętrznej mądrości, który powstaje tylko i wyłącznie w Tobie. To jest Twój potencjał, taki Twój wewnętrzny przewodnik. Intuicja pokazuje, że mądrość nigdy nie może przyjść poprzez takie zewnętrzne doświadczenia, poprzez taką zapożyczoną wiedzę od innych. Intuicja zawsze przyjdzie do Ciebie poprzez Twoje własne głębokie zrozumienie, przez takie właśnie zrozumienie własnego ja, podążanie za własnym, własnym ja, za własnymi, za własną po prostu ścieżką życiową. Albert Einstein często mawiał, że myślenie bez intuicji jest puste, a intuicja bez myślenia jest ślepa. I ja się całkowicie z tym zgadzam, bo warto czasami usiąść w spokoju, w ciszy i zgłębić się w ten nasz taki wewnętrzny głos. Duchowe przebudzenie i odkrycie wieku waszej duszy przychodzi właśnie poprzez Twoją intuicję. I to nie jest tak, że pewnego dnia usłyszysz taki wewnętrzny swój głos, który potwierdzi ci, że jesteś starą duszą, ale raczej intuicyjnie będziesz czuł taką wyraźnie dostrzegalną różnicę między swoim wiekiem a sposobem, w jaki postrzegasz świat. I pewnego dnia natrafisz na termin, na taką definicję, która właśnie wyjaśni ci twoje uczucia, twoje przypuszczenia.
Nasza intuicja jest takim, można powiedzieć, mostem do naszego wyższego potencjału, naszych wyższych jaźni. I tak na marginesie chcę tylko powiedzieć, że jeśli chcesz zgłębić temat, czym tak naprawdę jest Twoja jaźń, to polecamy Ci z całego serca książkę Oko w oko z jaźnią doktora Hawkinsa. Naprawdę to jest książka, którą bardzo warto przeczytać. W ogóle wszystkie książki doktora Hawkinsa warto przeczytać, bo one zmienią postrzeganie Twojej rzeczywistości. I prawda jest taka, że nikt nie nauczył nas, jak słuchać intuicji, jak jej używać. Ale jedno jest pewne, że możemy zidentyfikować właśnie intuicję jako takie nasze przeczucie. Czasami mówimy o szóstym zmyśle, czasami też używamy taki słowa instynkt, takiego synonimu na właśnie słowo intuicja. I wielu z nas nie uczyło się, jak ufać intuicji, a przede wszystkim jak jej używać, jak z niej korzystać. Bo kochani, każdy z nas ma takich trzech wewnętrznych przewodników. I osoba sceptyczna z pewnością zapyta, czy intuicję można wytłumaczyć. No i nie, no nie można wytłumaczyć. Wyjaśnienie intuicji za pomocą logiki, słów jest bardzo trudna. To wyjaśnienie jest jak próba jakby zagarnięcia słoikiem wszystkich gwiazd Drogi Mlecznej, którą widzisz w nocy. Ale jeśli miałabym opisać intelektualnie, czym jest intuicja, to powiedziałabym, że intuicja jest takim wglądem w ogromną ilość mądrości i wiedzy niewykorzystywanej w naszym nieświadomym umyśle. Tylko że to raczej jest opis takiego procesu neurologicznego, w jaki zachodzi w naszym ciele, a nie to, czym dokładnie jest intuicja. Bo słuchanie swojej intuicji polega przede wszystkim na uczeniu się, jak odróżnić intuicję od pozostałych dwóch Twoich wewnętrznych przewodników, czyli instynkt i intelekt. A więc czas, abyśmy omówili sobie wszystkie te trzy nasze wewnętrzne przewodniki, czyli instynkt, intelekt i intuicję. To może omówmy najpierw instynkt, bo jest to tak naprawdę najbardziej prymitywne z naszych wewnętrznych przewodników, ale też jest niezbędny dla naszego przetrwania i funkcjonowania, bo instynkt jest odpowiedzialny zarówno za nasze takie instynktowne reakcje, nasze odruchy, ale też odpowiedzialny jest za takie ogólnie funkcjonowanie naszego ciała, bo nasz oddech, Poczucie głodu, poczucie pragnienia, w ogóle nasze pragnienia, nasze mm, zagrażające życiu lęki i nawet nasz popęd seksualny jest automatycznie i nieświadomie kontrolowany przez nasz instynkt. Kolejnym naszym przewodnikiem jest intelekt. Nasz umysł lub inaczej właśnie mówiąc intelekt są o krok wyżej od instynktu, ponieważ um, intelekt jest po prostu narzędziem, które pozwala nam tworzyć pewną organizację, strukturę, um, pozwala nam pozyskiwać i wykorzystywać wiedzę. Intelekt jest takim praktycznym narzędziem i świetnie nadaje się przede wszystkim do nauk ścisłych, takich jak matematyka, geometria, technologia, architektura i tak dalej, i tak dalej. Ale nasze intelekty przede wszystkim kierują się raczej umysłem niż sercem. I to może powodować takie zaślepienie, jeśli nie potrafimy używać intelektu we właściwy sposób. Zobaczcie, historia pokazała nam, że człowiek potrafi stworzyć broń masowego rażenia, że w przeszłości powstawały jakieś ideologie, które w fanatyczny sposób segregowały ludzkość. Po prostu um, rzeczy, które nie służyły ludzkości, ogólnie rzecz ujmując. Po prostu ludzkość w jakimś stopniu pozwoliła intelekto, intelektowi stać się jakby panem naszego ciała. I poprzez właśnie jakieś takie fanatyczne ideologie nasze intelekty uczyniły nas autodestrukcyjnymi, powodując, że jakby tłumimy w sobie takich wiele naszych naturalnych i autentycznych, wrodzonych instynktów. A instynkt też, też często właśnie wypiera naszą intuicję. Po prostu tłumimy ten nasz wewnętrzny głos i nie pozwalamy kierować się naszym, naszą intuicją. I naszym takim ostatnim wewnętrznym przewodnikiem jest intuicja. I jest to najwyższy przewodnik z tych wszystkich trzech, które wymieniłam, bo intuicja jest uważana za taką naszą zbiorową nieświadomość, takie przeczucia, czy jakkolwiek chcesz to nazwać. Intuicja jako twój wewnętrzny przewodnik pochodzi z poziomu duchowego, z naszej duszy i przynosi nam ogromną mądrość, taką wnikliwość. Oczywiście pod warunkiem, że słuchamy naszej intuicji bardzo uważnie. I teraz zobacz, nasze intelekty są takimi użytecznymi narzędziami i ci, którzy wiedzą, jak wyjść poza, poza intelekt, mogą go używać, aby jakby połączyć swoje instynktowne poziomy mm, z takimi duchowymi poziomami intuicyjnymi.
Proces ten możemy nazwać taką prawdziwą mądrością. Większość ludzi utknęła jakby w takim środku, w takim świecie czystego intelektu, takiej mm, rozmyślającej logiki i zrozumienia wszystkiego na poziomie rozumu, takiej ciągłej analizy, która pozbawiła nas pełni życia. I kochani, mądrość starych dusz uczy jednego. Niektórzy ludzie ciągle mówią, że bycie mądrym jest wynikiem wysokiej inteligencji, ale z mojego takiego doświadczenia życiowego mogę śmiało przyznać, że to tylko jedna strona medalu. No bo zobacz, osoba intuicyjnie będzie wiedziała, taka, mam na myśli taką osobę mądrą, po prostu będzie intuicyjnie wiedziała, jak wykorzystać swoją wiedzę, aby podejmować dobre decyzje. Z drugiej strony taka osoba przede wszystkim intelektualna może posiadać wiedzę, ale zwykle nie do końca jest w stanie właściwie z niej korzystać. Po prostu inaczej mówiąc, można to powiedzieć, że mądra osoba to ktoś, kto nauczył się słuchać swojego właśnie wewnętrznego przewodnika, jakim jest intuicja, a następnie wykorzystywać wiedzę, którą już posiada, aby dokonać wyboru lub podjąć właściwej decyzji. I zobacz, każdy z nas poprzez takie nagromadzenie przekonań z przeszłości, jakichś zasłyszanych informacji, tworzy fałszywy obraz swojego ja. Jest to wynik wszystkich przekonań, jakichś wartości narzucanych nam przez nasze wychowanie i takich sytuacji, doświadczeń z przeszłości. Bo fałszywe ja powstaje, gdy mentalnie wierzymy, że musimy żyć w jakiś taki określony sposób, w określonych schematach, w ograniczających właśnie nas schematach, przekonaniach. I zapominamy o tym, o takich autentycznych nas, o naszym prawdziwym ja. Zapominamy o tym, jak to jest czuć się fajnie ze sobą i żyć własnym życiem. I kiedy człowiek jest mądry, uczy się słuchać swojego serca, a nie głowy. Szanuje swoje ciało, szanuje swój umysł, szanuje swoją duszę. No to jak się połączyć z naszą intuicją? I tutaj nie ma takiej jednoznacznego przepisu na to, jak to zrobić. Niektórzy mówią, żeby nawiązać kontakt z intuicją, ze swoim sercem, to trzeba być aktywnym, że wtedy jakby idzie to w łatwy sposób. I nie wiem, czy wiesz, ale niektórzy malarze, poeci, muzycy Aktorzy właśnie czują ten przepływ intuicji w momencie, kiedy robią coś aktywnego. I warto właśnie znaleźć sobie taką aktywność, która pozwoli ci przede wszystkim pochłonąć się w tym, zatrzymać swoje myśli i zaangażować się w tą aktywność, którą lubisz. Być może to jest gra na gitarze, rodzaj modlitwy, taniec, pisanie, malowanie, śpiewanie, być może medytacja, a może spacer, cokolwiek, cokolwiek lubisz robić. I to właśnie w tych momentach, kiedy e, umysł jest spokojny, kiedy robisz coś, co sprawia ci przyjemność, otwiera się ta subtelna przestrzeń dla tego właśnie subtelnego głosu twojej intuicji, głosu twojego serca. I kiedy łączysz się ze swoją intuicją, właśnie może poprzez medytację, może kiedy gotujesz, albo kiedy rzucasz piłeczkę w górę, czy podczas przyjemnej kąpieli w bąbelkach, to właśnie wtedy, kiedy się relaksujesz, zanika właśnie takie tunelowe myślenie, pozwalając naszej intuicji po prostu się zmanifestować. Nagle pojawia się taka intuicja. Um, może nie jest to taki proces intelektualnej dedukcji krok po kroku, ale mm, to, co nazywamy tym takim olśnieniem, które pojawia się znikąd. Po prostu nagle wiemy, co mamy robić, nie wiadomo skąd. Takie olśnienia takiego wewnętrznego głosu możesz nawet usłyszeć przez sen, tak w cudzysłowie usłyszeć. Po prostu zwróć uwagę na swoje sny, szczególnie po tym, jak podczas dnia włożyłeś bardzo dużo energii takiej mentalnej w próbę rozwiązania swojego problemu. I taka ciekawostka, którą Ci powiem, to to, że na przykład Maria Curie Skłodowska była znana właśnie z tego, że swoje problemy matematyczne rozwiązywała właśnie poprzez sny. Właśnie podobnie jak laureat Nagrody Nobla, kolejny, Albert Kossel, który śnił o wewnętrznej strukturze ludzkich komórek. Takich osób oczywiście było więcej. Oni po prostu przed snem, kiedy wchodzili już w taką fazę prawie zaśnięcia, głęboko i bardzo krótko w sumie myśleli o swoim problemie i w czasie snu przychodziła im odpowiedź właśnie tego wewnętrznego głosu.
A twój nieświadomy umysł po prostu potrzebuje snu, aby przetworzyć wszystkie nagromadzone informacje, które mu dostarczyliśmy w ciągu całego dnia. A czasem w czasie właśnie snu, snu ym, natkniesz się na takie olśnienie, ym, właśnie na ten wewnętrzny głos, który sprawi, że rano, kiedy się obudzisz, po prostu będziesz wiedział, co masz robić. I nawet kiedy czasami jesteś na jawie, przychodzi taki moment w naszym umyśle, że po wielu takich myślach, które no po prostu kiedy próbujemy rozwiązać nasz problem i czujemy się wyczerpani tym, po prostu poddajemy się, to właśnie w tej chwili, kiedy czujemy już, że ten problem jest nie do rozwiązania, nagle gdzieś tam przedziera się ten głos twojej intuicji, ta twoja taka właśnie wewnętrzna mądrość i łączy taki jeden punkt do drugiego, taki po prostu łączy kropkę do kropki i wtedy właśnie dostajesz tego olśnienia. Nagle słyszysz jakiś taki głos, masz wyraźną wizję tego, co powinieneś zrobić, mimo to, że jeszcze chwilę temu wydało, wydawało ci się, że sytuacja, w której jesteś, jest po prostu taka patowa i nie można z niej wyjść. Kochani, czasami słuchając swojej intuicji, mówimy, że o, mamy to przeczucie, że właśnie tak powinniśmy postąpić. Warto nauczyć się odróżniać swoją intu-, intuicję od umysłu, bo twój intelekt, czyli umysł, jest skoncentrowany w głowie, jest taki bardziej powierzchowny, a twoja intuicja jest skoncentrowana w sercu i jest dużo bardziej głębsza. I zobacz, nasz intelekt zajmuje się celem, nawet zanim podejmiesz decyzję. I to właśnie dlatego tak wielu ludzi powtarza ciągle te same błędy w kółko, ponieważ słuchają swojego umysłu, które jakby powtarza przeszłe schematy, przeszłe jakieś takie założenia, doświadczenia, lub twoje myśl, myśli ciągle błądzą w przyszłości i tak naprawdę ciągle jesteś w tym samym miejscu, bo intelektualnie jesteś w przeszłości i przyszłości, a twoja intuicja jest bardziej zainteresowana takim głębokim zrozumieniem chwili obecnej, byciem tu i teraz, taką twoją autentycznością i właśnie na tej podstawie twoja intuicja podejmie mądrą decyzję, o ile otworzysz się na nią i zaczniesz słuchać swojej intuicji.
Twój intelekt po prostu dzieli świat na to, co wie i na to, czego nie wie. A twoja intuicja zdaje sobie sprawę, że istnieje coś innego. Coś poza tym, co można zobaczyć, co można dotknąć i intelektualnie zrozumieć. To uczucie jest tym, co wysyła nasz umysł w takie duchowe poszukiwanie, taką podróż w celu znalezienia tej takiej niepoznanej esencji przez nas, którą czujemy, że jest już w nas, choć trudno nam w taki racjonalny sposób to wyjaśnić. Bo bycie mądrym to stworzyć taką harmonię między sercem, głową i ciałem, lub inaczej mówiąc, między intuicją, intelektem i instynktem. Kiedy będziesz już w tej harmonii, to przychodzi takie objawienie źródła własnego życia, takiego samego centrum twojej duszy. Zupełnie inaczej postrzegasz życie. Chyba każdy z nas czuje, że istnieje coś więcej niż takie racjonalne wytłumaczenie rzeczywistości. Po prostu czujesz i wiesz, że to jest to, choć nie potrafisz wytłumaczyć dlaczego, po prostu wiesz, że musisz coś zrobić, że po prostu musisz iść w to, co czujesz wewnątrz. Słuchanie intuicji to nasz taki ukryty dar, z którego nie zawsze korzystamy. Kiedy nauczysz się korzystać z intuicji, to zobaczysz, jak może zmienić się cały twój świat. Każdy z nas ma też taką ogromną moc posługiwania się takim głosem intuicji i warto w tym zabieganym świecie zatrzymać się na chwilę i posłuchać swojego wewnętrznego głosu zwanego intuicją. Kochani, dziękujemy Wam za to, że jesteście z nami. Mamy nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to proszę zostawcie łapkę w górę, a jeśli nie jesteście naszymi subskrybentami, to serdecznie Was do tego zachęcamy, bo nie ominą Was kolejne filmiki. Dziękujemy jeszcze raz. Do zobaczenia wkrótce. Pa!